Komentarz. Witam. Chciałem spytać, czy można stawiać ściany na podłodze z podgrzewaniem podłogowym. Chodzi mi o ścianki z GK. Domyślam się, że chodzi tutaj o ogrzewanie podłogowe wodne i oczywiście, że można i jest na to kilka sposobów. Pierwszy sposób, nie wymagający jakichś specjalistycznych narzędzi, polega na tym, że nasz profil obrysowy w pierwszej kolejności sobie odtłuszczamy, następnie naszą posadzkę odpylamy oraz gruntujemy. Po wyschnięciu wcześniejszych etapów bierzemy odpowiedni klej montażowy, odpowiedni pod tym względem, aby pozwalał na zespojenie właśnie metalu z posadzką. Następnie ten klej nanosimy na spód naszego profila, przytykamy, no i po wyschnięciu możemy sobie dalej stawiać tą ściankę. Oczywiście w tej sytuacji pomijamy etap przyklejenia taśmy akustycznej, a w moim odczuciu tak naprawdę dobrze naniesiony właśnie klej montażowy będzie spełniać tę funkcję. Drugi ze sposobów polega na ostrzelaniu naszego profila obrysowego przy pomocy osadzaka do betonu. Ja najczęściej stosuję do tego gwoździe o długości 15 bądź 20 mm, no i po ostrzelaniu taki profil trzyma jak złoto.